No skoro jesteś taka mądra, to wstawaj od stołu i idź żebrać. Sztućce zadźwięczały głośniej, niż ktokolwiek chciał przyznać. Widelec ojca zatrzymał się w pół drogi do ust, jakby sam był zaskoczony tym, co właśnie powiedział. Albo przeciwnie, jakby czekał na ten moment od lat i wreszcie pozwolił sobie na luksus brutalnej szczerości. W pokoju zapadła cisza. Taka, w której nawet zegar na ścianie zaczyna tykać z wyrzutem. Spojrzałam na niego spokojnie. Naprawdę spokojnie. Nie dlatego, że nie bolało, tylko dlatego, że ten ból był stary, zużyty, przepracowany do kości. Słucham? Zapytałam cicho, bardziej dla porządku niż z potrzeby wyjaśnienia. Ojciec prychnął. Otarł usta serwetką z takim zadowoleniem, jakby właśnie wygrał długą, męczącą dyskusję, której ja nawet nie wiedziałam, że jestem uczestniczką.
Ta historia jest stworzona specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Każde słowo, każdy dźwięk płyną z emocji i prawdziwych doświadczeń. Usiądź wygodnie i pozwól, by ta opowieść dotknęła Twojego serca.
No ile można cię utrzymywać, co? Powiedział głośniej, już do wszystkich. Niedzielny obiad, a ja znowu mam słuchać o twoich komputerach, biznesach w internecie, bzdurach. Człowiek wstaje o piątej do pracy, a potem patrzy na to. Matka spuściła wzrok w talerz. Zawsze tak robiła. Jakby rosół nagle stawał się sprawą absolutnie najwyższej wagi moralnej. Brat uśmiechnął się pod nosem, udając, że poprawia obrus. Jedna z tych rodzinnych scen, które rozgrywają się co tydzień, tylko dziś ktoś postanowił zdjąć maskę. Mam trzydzieści sześć lat, powiedziałam, starając się, by mój głos nie drżał. I nie proszę was o pieniądze. Ale mieszkasz w moim domu, odpowiedział natychmiast. Więc łaski nie rób. Jak jesteś taka niezależna, to pokaż. Wstawaj, drzwi znasz. To wstawaj, zabrzmiało jak rozkaz wojskowy. Jak wyrok. Jakby przez lata ćwiczył go w myślach, czekając na idealną chwilę. Pamiętam, jak pierwszy raz nazwano mnie czarną owcą. Miałam może dwanaście lat. Z ciebie nic konkretnego nie będzie. Śmiali się. Ja też, bo myślałam, że tak trzeba. Od tamtej pory byłam tą dziwną. Z książką zamiast telewizji, z komputerem zamiast znajomych, z planami, które nikogo tu nie interesowały. Ojciec ma rację, odezwała się w końcu ciotka, zaproszona dziś przypadkiem. W twoim wieku to już się coś osiąga, a nie siedzi przed ekranem. Uśmiechnęłam się lekko. Ten uśmiech był jak tarcza, wyćwiczony przez lata. Dzięki niemu myśleli, że nic do mnie nie dociera.
Zjadłam już, powiedziałam. Dziękuję za obiad. Ojciec parsknął śmiechem. Proszę bardzo, i weź te swoje rzeczy. Komputer, zeszyty, jak to tam nazywasz. Świat czeka na takich specjalistów od klikania. Wstałam powoli. Krzesło skrzypnęło, odsuwając się od stołu. Ten dźwięk był jak sygnał końca czegoś, co i tak od dawna nie istniało. Zebrałam talerz, zaniosłam go do zlewu. Normalnie. Bez pośpiechu, bez histerii. Mogę jeszcze wziąć płaszcz? Zapytałam chłodno. Weź wszystko, odburknął. Żeby potem nie było, że czegoś zapomnieliśmy. W przedpokoju zapinałam guziki wolniej niż zwykle. Palce miałam lodowate, ale nie z powodu strachu. Raczej z powodu tego dziwnego uczucia ulgi, które pojawia się, gdy wreszcie pęka coś, co od dawna było pęknięte. Wtedy zadzwonił telefon. Nie głośno, żadnej dramatycznej melodii. Zwykłe, krótkie wibracje w kieszeni. Wyjęłam go odruchowo, bardziej z przyzwyczajenia niż z ciekawości. Numer banku. Słucham, powiedziałam odbierając. Ojciec zdążył przewrócić oczami. Proszę o chwilę ciszy, odezwał się głos w słuchawce. Profesjonalny, uprzejmy. Dzwonimy w sprawie rutynowego potwierdzenia przelewu firmowego. Zatrzymałam się w pół kroku. Spojrzałam w stronę salonu. Wszyscy już patrzyli. Nawet matka podniosła głowę. Oczywiście, odpowiedziałam spokojnie. Słucham. Chodzi o transakcję na kwotę przekraczającą standardowy limit. Musimy potwierdzić dyspozycję. Ojciec zmarszczył brwi. Co to za teatr? Mruknął. Nie odpowiedziałam. Słuchałam dalej. Przelew został wysłany dziś rano, zgodnie z umową inwestycyjną. Kwota została już zaksięgowana. W domu zrobiło się tak cicho, że słyszałam własny oddech. Dziękuję, powiedziałam. Wszystko się zgadza. Rozłączyłam się. Schowałam telefon. Odwróciłam się powoli. Ojciec patrzył na mnie inaczej niż jeszcze pięć minut wcześniej. Jakby próbował na nowo zrozumieć równanie, które nagle przestało się zgadzać. Co to było? Zapytał ostrożniej. Spojrzałam na drzwi, na klamkę, na swoją dłoń. Nic ważnego, odpowiedziałam. Wychodzę. I tym razem to już naprawdę był początek końca. Nie wyszłam od razu. Stałam jeszcze przez chwilę w przedpokoju, jakby podłoga nagle przestała być czymś oczywistym i trzeba było ją na nowo oswoić.
Cisza z salonu była gęsta, kleista, niepokojąca. To nie była cisza obrażonej rodziny. To była cisza ludzi, którzy właśnie usłyszeli coś, czego nie potrafili poukładać w swojej wersji świata. Jaki przelew? Odezwał się ojciec po chwili. Już nie rozkazująco, już nie głośno, raczej ostrożnie. Jak ktoś, kto staje na kruchym lodzie i nagle zaczyna stawiać stopy wolniej. Nie odpowiedziałam od razu. Zsunęłam płaszcz z wieszaka i poprawiłam go na ramionach. Ten drobny gest, zupełnie banalny, nagle wydawał się prowokacją. Jakby sam fakt, że nie rzuciłam się z tłumaczeniem, był policzkiem. Pytam cię o coś, powtórzył bardziej nerwowo. Z jakiego banku? Odwróciłam się. Wszyscy patrzyli. Brat już nie udawał zainteresowania obrusem. Ciotka siedziała wyprostowana, jakby chciała zapamiętać każdą sekundę. Matka wciąż milczała, ale jej spojrzenie nie było już obojętne. Było czujne. Nowe. Z mojego, odpowiedziałam spokojnie. Ojciec zmrużył oczy. Z twojego... czego? Uśmiechnęłam się. Nie z satysfakcji. Raczej z tej dziwnej ironii losu, kiedy zdajesz sobie sprawę, że przez lata wystarczyło jedno zdanie, jeden fakt, żeby przerwać pewien spektakl. Tylko nikt nie chciał go wysłuchać. Z mojego banku firmowego, dodałam. To słowo zawisło w powietrzu. Firmowego, jak obce, jak podejrzane. Jakby nie pasowało do kogoś, kogo przez lata nazywano nieudacznikiem. Jakiej firmy? Zapytał brat z tym swoim półuśmiechem, który nagle stracił pewność. Ojciec uniósł rękę, uciszając go gestem. Zaraz, powiedział wolno. Ty chcesz mi powiedzieć, że... że to nie była pomyłka? Wzruszyłam ramionami. Nie. Przez chwilę nikt się nie odezwał, nawet zegar jakby zwolnił. To ile? Zaczęła ciotka, ale urwała, widząc spojrzenie ojca. On wstał. To było nowe. Przez całe życie to inni wstawali przy nim, nie on przy innych. Usiądź, powiedział, wskazując krzesło. Porozmawiajmy normalnie. Zaskoczyło mnie to bardziej niż jego wcześniejsze krzyki. Porozmawiajmy. My. Normalnie. Jakbyśmy nagle znaleźli się po tej samej stronie stołu. Nie ma o czym, odpowiedziałam. Jest, uciął. Jeśli robisz jakieś interesy, to dotyczy też domu, rodziny, rodziny. To słowo zawsze pojawiało się wtedy, gdy chodziło o kontrolę albo korzyść. Nigdy wtedy, gdy potrzebowałam wsparcia.
Przez dwadzieścia lat nie dotyczyło, powiedziałam cicho. Poradziłam sobie sama. Matka poruszyła się niespokojnie. Dlaczego nic nie mówiłaś? Zapytała. Przecież moglibyśmy pomóc. Nie skomentowałam, bo jak wytłumaczyć komuś, że milczenie było jedynym bezpiecznym wyborem? Ojciec podszedł bliżej. Już nie patrzył z góry. Raczej z boku. Badawczo. Jak inwestor, który dopiero teraz zauważa, że przed nim stoi coś wartościowego. Te twoje komputery, powiedział wolno. To serio działa? Kiwnęłam głową. Od dawna. I co dokładnie robisz? To pytanie było jak drzwi. Gdybym je otworzyła, już by się nie zamknęły. Widziałam to w ich oczach. Ciekawość pomieszaną z kalkulacją. Zabezpieczam systemy, odpowiedziałam zdawkowo. Dla firm, które wolą nie trafiać na pierwsze strony gazet. Za to się tak płaci? Zapytał brat, nie kryjąc niedowierzania. Za skuteczność, poprawiłam. Ojciec odchrząknął. Wiesz, zaczął, a ja poczułam znajome napięcie. Może źle to dziś powiedziałem. Emocje. Niedziela, człowiek zmęczony. Już. Już próba cofnięcia. Już korekta wersji wydarzeń. Nie, przerwałam mu spokojnie. Powiedziałeś dokładnie to, co myślałeś. Znów zapadła cisza. Jeśli masz pieniądze, odezwała się ciotka, to przecież nie ma sensu, żebyś, no wiesz, wynajmowała coś obcego. Zostań, przynajmniej do czasu. Ojciec skinął głową, jakby to była najbardziej logiczna propozycja świata. Dokładnie. Po co obcym płacić? Patrzyłam na nich, na tę nową konfigurację twarzy, tonów, propozycji. To było fascynujące w swojej brutalnej szczerości. Jeszcze godzinę wcześniej byłam ciężarem. Teraz stawałam się zasobem. Nie zostanę, powiedziałam. Ojciec zmarszczył brwi. Nie bądź dumna, rodzina to rodzina. Właśnie dlatego, odpowiedziałam. Wychodzę, sięgnęłam po klamkę. To chociaż... Zaczął, ale zamilkł. Otworzyłam drzwi. Zimne powietrze uderzyło mnie w twarz. Świeże, trzeźwiące. Za plecami słyszałam ich oddechy, myśli, plany, które już się rodziły. Zeszłam po schodach bez pośpiechu, a oni po raz pierwszy w życiu zostali przy stole bez odpowiedzi. Zimne powietrze wypełniło mi płuca tak, jakby ktoś otworzył okno w dusznym pokoju, w którym żyłam latami. Zeszłam po schodach i dopiero na półpiętrze dotarło do mnie, że ręce mi drżą. Nie ze strachu, z adrenaliny. Z tego dziwnego uczucia, kiedy człowiek wreszcie przestaje być proszącym, a staje się kimś, kogo trzeba przekonać.
Mój telefon zawibrował, zanim zdążyłam dojść do furtki. Nie odbierałam. Drugie wibracje. Trzecie. Odebrałam dopiero przy bramie, bardziej z ciekawości niż z obowiązku. Na ekranie mama. Halo? Powiedziałam. Jej głos był miękki, inny niż zwykle. Zawsze potrafiła mówić łagodnie, ale dziś w tej łagodności było coś pośpiesznego. Kochanie, gdzie ty jesteś? Zapytała, jakby nie widziała mnie pięć minut temu. Wychodzę. Nie, nie rób tego teraz. To było, no wiesz, emocje. Ojciec się uniósł. Zatrzymałam się. Oparłam plecy o zimny metal bramy. Słuchałam jej jak kogoś z radia. Poprawna dykcja, wyczucie pauz, ta sama stara melodia, tylko tekst nagle zmieniony. Widziałam, że się uniósł, odpowiedziałam. Ale to przecież twój dom, powiedziała szybko. Nie możesz tak po prostu... Mogę, przerwałam jej łagodnie. I właśnie to robię. W słuchawce zapadła cisza, a potem westchnienie. Wiesz, zaczęła, my po prostu się martwimy. Ty zawsze taka zamknięta. Nigdy nic nie mówisz. A dziś ten telefon, my nic nie wiemy. My nic nie wiemy. Brzmiało jak wyrzut, choć powinno brzmieć jak refleksja. Bo nikt nie pytał, odpowiedziałam. Pytałam. Obruszyła się natychmiast, a potem od razu złagodniała. Pytaliśmy, tylko ty zawsze uciekałaś. Uśmiechnęłam się gorzko. Mamo, ja nie uciekałam. Ja budowałam. Nie wiedziała, co odpowiedzieć. Słyszałam, że gdzieś w tle ktoś chodzi. Może ojciec. Może brat. Kroki nerwowe, krótkie, jak w domu, w którym nagle pojawiła się nowa hierarchia. Wróć, chociaż na chwilę, powiedziała w końcu. Porozmawiamy spokojnie, bez krzyków. A przez lata też można było bez krzyków? Zapytałam, zanim zdążyłam się powstrzymać. Zawahała się. Dobrze, szepnęła. Dobrze, rozumiem, że masz żal, ale my jesteśmy rodziną. Słowo rodzina brzmiało dziś jak karta przetargowa, jak argument wyciągnięty z szuflady wtedy, gdy brakuje innych. Właśnie dlatego potrzebuję teraz oddechu, powiedziałam i się rozłączyłam. Zrobiłam kilka kroków. Telefon zawibrował ponownie. Brat. Odebrałam, bo jego upór potrafił doprowadzić do tego, że dzwoniłby do rana.
No i po co ta scena? Zaczął tonem, który udawał luźny, ale w środku miał nerw. Można było normalnie. Normalnie? Powtórzyłam. No powiedzieć, mam firmę, mam pieniądze, cokolwiek. A ty, jak w filmie. Telefon, cisza, dramat. Prawie się roześmiałam. Prawie. W filmie. To raczej ktoś by mnie przytulił, zanim padł telefon, odpowiedziałam. Milczał przez chwilę. Słuchaj, powiedział w końcu. Ojciec, on nie jest zły, tylko on się boi. Czego? Zapytałam. Że, że wszystko mu się wymyka. Dom, rodzina, kontrola. A teraz ty, nagle taka. Zawsze byłaś, no wiesz, nieogarnięta. To nieogarnięta. Wypowiedział delikatnie, jakby to była czuła ksywka, a nie etykieta, która przez lata przyklejała mnie do podłogi. Przez was byłam taka w waszych oczach, powiedziałam. To duża różnica. Dobra, dobra, wtrącił szybko. Nieważne. Chodzi o to, że może byśmy coś razem zrobili? I już wiedziałam. Właśnie o to chodziło. Nie o mnie, o razem. Co konkretnie? Zapytałam, choć znałam odpowiedź. No, tata ma te swoje znajomości. Może byś, wiesz, wsparła trochę dom. Remonty, spłata kredytu, żeby mama miała lżej. A przy okazji można by pomyśleć o jakiejś inwestycji. Skoro i tak masz firmę. Skoro i tak masz. Jakby moje życie było nadwyżką budżetową, którą trzeba sensownie rozdysponować. Powiedz mi jedno, przerwałam mu. Gdyby nie było tego telefonu, co byś mi teraz powiedział? Zamilkł. Dłużej niż wcześniej. No, mruknął. Nie rób ze mnie złego. Nie robię, odpowiedziałam. Ja tylko wreszcie słyszę prawdę. Kiedy się rozłączyłam, w kieszeni miałam już pięć nieodebranych połączeń. Ojciec, mama, brat, znów mama. W tej kolejności jakby grali w ping-ponga moją decyzją. Wsiadłam do samochodu, ale nie odpalałam od razu. Siedziałam w ciszy, patrząc na okna domu. W jednym z nich poruszył się cień. Ktoś stał za firanką. Obserwował, czy wrócę. I wtedy zadzwonił ojciec. Odebrałam. Słuchaj, zaczął niepewnie. To też było nowe. Może przesadziłem. Może powiedziałem za dużo. Powiedziałeś? Dokładnie tyle, ile chciałeś, odpowiedziałam. Przełknął ślinę. Słyszałam to.
Dobra, nie będę się kłócił, powiedział. Tylko wróć na chwilę. Porozmawiamy jak dorośli, bez scen. Uśmiechnęłam się krótko, smutno. Tato, scenę to zrobiłeś ty, ja tylko wyszłam. Wiesz, o co mi chodzi, warknął, a potem szybko złagodniał. Po prostu nie chcę, żebyś, żebyś się odwróciła. To zdanie miało w sobie coś prawdziwego. Może pierwszy raz od dawna, ale zaraz potem przyszło kolejne. I jeszcze jedno, dodał. Ten przelew, to znaczy te pieniądze, to duża odpowiedzialność. Rodzina powinna trzymać się razem i już. Prawda wyszła spod dywanu jak kurz. Rodzina trzyma się razem, kiedy jest trudno, powiedziałam cicho. Nie wtedy, gdy nagle robi się opłacalnie. Nie odpowiedział. Wrócisz? Zapytał w końcu już bez gniewu. Prawie jak prośba. Spojrzałam na dom, na okno, na cień za firanką. Nie dziś, powiedziałam. Rozłączyłam się i odpaliłam silnik. A w lusterku zobaczyłam, jak drzwi wejściowe się otwierają. Jakby ktoś właśnie zrozumiał, że nie da się już zatrzymać tego, co się zaczęło. Silnik pracował równo, niemal uspokajająco. Ulice, którymi jechałam, były puste, jakby miasto samo zrobiło mi miejsce na tę noc. Przez chwilę miałam wrażenie, że wszystko, co wydarzyło się w domu, było snem, jednym z tych koszmarów, z których budzisz się spocona, ale potem orientujesz się, że to właśnie przebudzenie jest najtrudniejsze. Zaparkowałam pod małym hotelem na obrzeżach miasta. Znałam to miejsce. Neutralne, ciche, bez historii. Dokładnie takie, jakiego teraz potrzebowałam. Kiedy zamknęłam drzwi samochodu, cisza była niemal absolutna. Żadnych głosów, żadnych ocen, żadnych spojrzeń ponad ramieniem. W recepcji podałam nazwisko. Recepcjonistka uśmiechnęła się uprzejmie, nie zadając żadnych dodatkowych pytań. To była ulga. Nikt tu nie wiedział, kim jestem, ile mam na koncie, co właśnie zostawiłam za sobą. Byłam po prostu kobietą, która chce klucza do pokoju. Usiadłam na łóżku, jeszcze w płaszczu. Telefon leżał obok, odwrócony ekranem do dołu. Przez kilka minut patrzyłam na niego jak na coś obcego. Nie odezwał się. Może wszyscy zrozumieli, że tym razem cisza jest jedyną sensowną odpowiedzią. Myśli zaczęły układać się same. W głowie wracały zdania wypowiadane przez lata. Z ciebie nic nie będzie. To nie jest prawdziwa praca. Normalni ludzie tak nie żyją. Zawsze były podawane w trosce. W imię realizmu. Dziś widziałam je wyraźnie, jako lęk innych przed tym, że ktoś obok może pójść własną drogą.
Zrzuciłam płaszcz i spojrzałam na swoje odbicie w lustrze. Wyglądałam zwyczajnie. Zmęczona, ale spokojna. Bez triumfalnego uśmiechu, bez dramatycznych gestów. I właśnie to było dla mnie największym zwycięstwem. Telefon zawibrował raz. Spojrzałam. Wiadomość od matki. Nie śpię. Jeśli będziesz chciała porozmawiać, wiesz, gdzie mnie znaleźć. Nie odpisałam od razu. Nie dlatego, że nie wiedziałam, co napisać. Raczej dlatego, że pierwszy raz w życiu nie czułam przymusu, żeby reagować natychmiast. Ten luksus, odpowiadać wtedy, kiedy chcę, był nowy i zaskakująco kojący. Następnego dnia rano obudziłam się wcześnie. Słońce wpadało przez okno, oświetlając biały sufit. Przez chwilę nie wiedziałam, gdzie jestem, a potem przyszła ta świadomość, czysta i jasna. Jestem sama, bo sama tak wybrałam. Zaparzyłam kawę w hotelowej kuchence i usiadłam przy małym stoliku. Otworzyłam laptopa. Czekały na mnie wiadomości od zespołu, raporty bezpieczeństwa, potwierdzenia kolejnych kontraktów. Świat działał dalej. Moje imperium nie chwiało się dlatego, że ktoś próbował mnie z niego wypchnąć przy niedzielnym obiedzie. Jedna z wiadomości była krótka, rzeczowa. Środki zaksięgowane. Zamykamy etap pierwszy. Uśmiechnęłam się. Cicho, do siebie. Po południu telefon zadzwonił ponownie. Tym razem ojciec. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam. Dzień dobry, powiedział sztywno. Chciałem zapytać, czy wszystko w porządku. Nie było w tym wyrzutu. Nie było rozkazu, tylko ostrożność. Tak, odpowiedziałam. Wszystko. My... Zawahał się. My z matką rozmawialiśmy. Może... może zrobiliśmy błędy. Milczałam. Pozwoliłam mu mówić dalej. Chciałbym, żebyś wpadła w weekend, dodał. Bez tematów, bez biznesów. Po prostu jako córka. To zdanie było najbliższe przeprosinom, na jakie było go stać. Zobaczę, odpowiedziałam, ale na moich zasadach. Zgodził się szybciej, niż się spodziewałam. Kiedy się rozłączyłam, nie poczułam triumfu, ani ulgi. Poczułam coś spokojniejszego, akceptację. To, że relacje nie zawsze da się naprawić od razu. Czasem trzeba je rozmontować i złożyć od nowa. A czasem pozwolić im istnieć w nowej formie.
Wieczorem wyszłam na spacer. Miasto pulsowało życiem, a ja byłam jego częścią, nie dodatkiem, nie problemem do rozwiązania. Mijając ludzi, pomyślałam, ilu z nich nosi w sobie podobne historie. Ciche zwycięstwa, które przyszły późno, i blizny po tych, którzy nie wierzyli. Granice, które postawiłam, nie były karą. Były instrukcją obsługi mojej obecności w cudzym życiu. Nie zamknęłam drzwi na zawsze. Po prostu zdecydowałam, kto i na jakich warunkach może do nich zapukać. Jeśli ta historia poruszyła coś w tobie, jeśli kiedykolwiek byłeś lub byłaś tą czarną owcą, której sukces przyszedł po cichu, pamiętaj, twoja wartość nie zaczyna się tam, gdzie inni ją wreszcie zauważą. Zaczyna się wtedy, gdy sam a ją uznasz. Zostań z nami, jeśli chcesz więcej. Historii o cichej sile, późnym zwycięstwie i granicach, które zmieniają życie. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych opowieści opartych na emocjach, prawdzie i życiowych zwrotach akcji. Napisz w komentarzu, co ty zrobił, abyś na jej miejscu. Czasem jeden telefon zmienia wszystko, a czasem jedna decyzja.
Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii, stworzonej specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Jeśli poruszyła Twoje emocje, zostaw po sobie ślad, komentarz, subskrypcję lub myśl. Bo właśnie tak powstają kolejne opowieści.